Słuchajcie, coraz bardziej zbliżamy się do progu subskrypcji, dlatego mam dla was specjal. Dobra, słuchajcie, za piętnaście minut Brawl Talk. Słuchajcie, y, dawno nie grałem w Brawla, dawno nie byłem na Brawlu, w sensie codziennie wchodzę, tylko żeby odebrać nagrodę za darmo. Dzisiaj zagram sobie dosłownie jedną rundkę. Nie, ile to było rundek, bo jeszcze grałem w wielką grę i chyba jedną na solo, bo sobie chciałem poprzegrywać trochę pucharków na Mortisie. No i mi wyszło, nie? <laughs> To jest normalne, słuchajcie, nie wiem, czy wiecie. Ale Max mnie już tutaj grubo pobił, słuchajcie. Dobra, słuchajcie. Skilla w ogóle w tą grę nie mam. Po prostu... No trzeba trochę się... Trzeba odnowić tą grę po prostu. Słuchajcie, Brawl Talk już za niedługo. Oczywiście będzie stać mnie na kolejny karnet, jeżeli dojdę do chyba poziomu tam, którego... No, na pewno szybciej niż ją dostanę. Będę miał te gemy. A więc y, fajnie, fajnie. No i od razu będę mógł sobie kupić karnet jeszcze przed jakby trzydziestym poziomem. Odblokowaniem trzydziestego poziomu, czy tam płatnego, czy niepłatnego, już będę mógł mieć szybciej karnet. I słuchajcie, pisało na Brawl Talku Two Brawlers, ale nie pisało New Brawlers. New, czyli nowe, czyli nie wiadomo. Bo słuchajcie, widziałem na różnych kanałach, czy to w Polsce, czy to za granicą, że mają zrobić remodel Kiełkowi. Ma yy, na pewno wejść jedna postać, oczywiście z karnetu. Ma być masterowanie, a ma być też druga postać, bo wiecie, teraz doszły te kredyty i teraz jest, jest ogólnie łatwiej zdobyć postacie, a więc teraz większość właśnie osób już będzie się zbliżać do tego progu wszystkich postaci, tak jak na przykład ja. Będę miał totalnie wszystkie, nawet jak wyjdzie karnet przecież, a więc wszystkie postacie. No i właśnie, nie wiem, czy to jest jakaś pomyłka na Brawl Talku, że będzie dwóch nowych zadymiarzy, bo jak będzie jeden, no to będzie trochę słabo, ale też czuję, że po pierwsze dojdzie w końcu ten skin do Franka, ogłoszą zwycięzcę skina od Surge'a, no i oczywiście muszą też no, dodać tą drugą postać, no bo to już będzie trochę słabe, choć kredytami nie grzeszę, no chyba że nie, szczerze mówiąc, żadnymi żadnych kredytów nie mam. Tutaj mam trzydzieści na nic mnie nie stać niestety. Ale dobra, ja sobie raz przegram i no i idziemy oglądać Brawl Talka, bo to naprawdę jest tylko kwestia dziesięciu minut. Zagram trochę, bo dawno nie grałem, a, a lubię go. Lubię nim, lubię nim grać, ale dawno nim nie grałem, ponieważ to jest taka postać, kurczę.
To jest kwestia skilla bardziej. Granie krukiem to jest kwestia skilla, a nie talentu jakiegoś tej postaci. Ta postać sama w sobie jest słaba jak nie wiem co. Więc ten... Ona jedyne co ma mocne to tą trutkę, nie? To jest tak O P. Są, są z tej trutki ludzie. No, rozwalił go. Patrz, rozwalił. Ja go mam ogólnie, nie? Tylko bym rozwalił na daleko. Jakoś. Mordo, widzę cię. Weź stąd idź. Ej, ja tu będę czekać. Poczekam tu sobie. No i to była przepiękna śmierć. Piąte miejsce, nieźle. Okej, jakoś go robię. Dobra, robimy to. Mm. Nie, nie. Mordo. Nie, mordo. Zabił mnie, okej. Trzecie miejsce. Czyli nie przegrałem. Okej, nie będę teraz specjalnie kolejny raz grać. Fajnie mi się gra krukiem, chyba będę go farmić, bo na razie nikim mi tak dobrze nie idzie. <laughs> Od nie pamiętam ilu tygodni. Na nikim nie zdobyłem więcej pucharków niż teraz na nim, już przez tą jedną rundę, więc no chyba będę go robić i ja już przejdę sobie do YouTube'a, bo jest naprawdę blisko. A w ogóle słuchajcie, pochwalcie się, czy macie ten spray. Słuchajcie, za tysiąc żetonów. Dzisiaj były finały miesiąca, finały lutego. I słuchajcie, byłem na nich. Tak, byłem na nich. I słuchajcie, zdobyłem te tysiąc żetonów bardzo prosto, jeszcze przed jedenastą chyba zdobyłem. Czy tam przed dwunastą. No i udało mi się odblokować taką piątkę. Fajna jest dosyć. No dobra. Nie o tym ten odcinek, tylko o Brawl Talku. Lecimy. No, tak jak tutaj widzimy masterowanie. Niestety ten Brawl Talk bardzo mało nam mówi, ponieważ nie dość, że z tytułu nic nie możemy się dowiedzieć, oprócz tego, że będziemy jakieś masterowanie, nawet nie wiemy, o co chodzi z tymi dwoma brawlerami. Nie wiem, może usuwają dwóch, nie wiem. Nie mam pojęcia.
I słuchajcie, nie ma miniaturki, która przedstawia skina. No i mm, jakiś cień, nie? Zazwyczaj ten cień to była postać. A tutaj mamy totalnie inną miniaturkę, inny styl miniaturki niż na przykład poprzednia. Więc jest to trochę takie pogmatwane i ciężko w ogóle cokolwiek stwierdzić, ale siedem minutek, siedem minutek, no i lecimy już bez względu na przedłużania, bo ten odcinek po prostu będzie długi. Tu chodzi o to, żeby umówić tego Brawl Talka. Okej, kilka sekund do siedemnastej, czyli do odliczania, które pewnie będzie też trwało dwie minuty. Mm, zobaczymy sobie tło tego odliczania, bo to często dosyć dużo mówi. No, chociaż troszeczkę to mówi. Yy, no ale nie będziemy czekać dwie minuty, tylko po prostu wam już pokażę, jak już będzie lecieć Brawl Talk, czy tam pięć sekund przed nim. No i teraz sobie zobaczymy tą miniaturkę dosłownie za kilka sekund. O, teraz. No i powinna w tym momencie pojawić się już, po-, pojawić się już powinno odliczanie. No bo, bo już mamy siedemnastą, ludzie. Zaczynamy. Halo. Halo, proszę. Ja, ja nie po to odpaliłem nagrywarkę, żebyście teraz, no proszę. Palcie to. Jest, jest siedemnasta, ludzie. Halo. O, grubo. Okej, widać, że coś związanego ze Star Parkiem. Coś ma być związanego z Biodomem. A to się rusza, o kurczę. O kurde, to się rusza. Ej, to się rusza, ja teraz trudno mi... O, to z tą beczką coś będzie związane, mówię wam. To jest, to wygląda jak taran trochę, a więc... Kurczę, ja teraz aż nie chcę wyłączać, bo słuchajcie, tutaj się dzieje, oni tu pokazują różne rzeczy, a więc... Ale dobra, one trwają mniej więcej po tak, nie wiem, dwadzieścia dziesięć sekund. Jeżeli będzie coś ciekawego, co naprawdę jest warte uwagi i gdzieś tam jest na przykład, nie wiem, jakaś nowa postać pokazana czy coś, no to po prostu wam włączę to nagrywanie, bo... O kurde. Ej, coś, coś, coś będzie związanego z Otisem? Ej, trudno właściwie myśleć o tym, nie? Co to jest? Co to jest tam w rogu ta maska? Ej, to mo-, może będzie jakiś związek z karnawałem. Ej, jest taka możliwość. Hollywood? O kurczę. O kurczę. Ej, słuchajcie. W tym nic nie ma nic. W tym nie ma nic przypadkowego. Tu, tu coś, tu coś jest jakaś duża. I tam jest grom chyba. Tam był grom chyba. Dobra, słuchajcie, jednak y, wam tego... Jednak wam tego nie przypnę. Poczekamy sobie na chwileczkę. Tego, bo może coś, coś się dowiemy. Za dwadzieścia sekund to już dużo się dowiemy właściwie.
Cztery, trzy, o kurczę, mamy... Coś grubego się dzieje. Dobra, teraz już nic nie mówię. Tylko słuchajcie.
It was raining all night when I got the case. I never thought it could be true. An amusement park where people brawl all the time. But then, Danny walked in and said, Paula, tú tienes que ver eso aquí. I didn't understand a word he said, but I saw the evidence, and I couldn't deny it. I knew what I had to do. Come on, Danny, let's close this case. Welcome to Brawl Talk.
Okej, teraz uka- ukaże nam się nowa postać. Prawdopodobnie... O kurde, co? Co? Czy my widzieliśmy twarz El Primo? Czy to jest nowa postać? Ej, nic mi to nie mówi na razie. To będzie coś wielkiego z kamerami. Jakaś postać. Czy ten mały robocik to jest postać? Czy to małe coś to jest postać? Możliwe. Tak, to jest nowa postać. Jak tam będzie nowa postać, to to jest niemożliwe.
We are going to the Star Park Hub, where you can get directions to all the other parts of the park.
Which brings us to our next Brawl Pass season, the Mystery at the Hub.
R T is the newest chromatic brawler. It's a surveillance robot helping to actually solve the mystery at the hub.
Trochę dziwna nazwa.
R T has eyes and ears on everything that happens at Star Park, like literally everything.
He can access all of the Star Park's hidden cameras, so just in case you are ever there, just smile, because you're probably being filmed.
On jest ogromny. Tak, on jest bardzo duży.
R T keeps data on every brawler out there, so if you need any secret brawler intel, check with R T.
If R T's main attack hits the target, it will give it a mark. When marked, the target will get more damage from any attack going their way. Once the target gets damaged, the mark gets removed.
It's also possible to mark multiple targets simultaneously, so it's a good idea to hit brawlers on the other lanes to help your team out.
For its super, R T splits in two, so its legs stay wherever the super was used, then you control its upper body. R T's attack then changes to a circle area around it, and every time R T's upper body attacks, the lower half will do the same.
Co? Ej, on, on, on mu się zmieniły ataki jakoś?
So you can control two zones at the same time.
Takie dziwne teraz są, ale potężne są razem.
R T marks targets in both forms, and when you use the super again, R T will return to its assembled mode and heal itself.
R T becomes some sort of dark wizard with the Chrism R T skin. And then when you use the super, it gets a bit spookier because of the tentacles and stuff.
Ej, dowalone to jest. Wygląda zarąbiście.
R T also gets a twenty-nine gem skin, Patrol R T, that gives it some police sirens.
To też jest fajne.
Now you can make sure everyone at Star Park follows the law.
Along with the mystery at the hub comes the License to Brawl skins.
No, git, git.
Let's start with the villains.
To bym się nie spodziewał.
El Mayordomo Primo, because the butler is always guilty and he's available at the first tier of the Brawl Pass. Bull gets an evil cat and turns into Alley Cat Bull.
Okej, czyli będę go mieć.
He seems to be the big boss of this operation.
And the good ones trying to solve the mystery. Piper uses a fancy dress and a high-tech umbrella for her Mariposa Piper skin.
No, do Piper dawno chyba nic nie było, tak mi się wydaje.
It's beautiful and it's the Power League skin. Detective Gray gets a bit more color and a proper finger gun. He also has a color variation for this skin.
De- Detektyw Grey.
We also have another group of skins.
Detektyw Grey był akurat
It's the Ayakashi clan, inspired by traditional Japanese masks.
pewne.
We have Kitsune Lola with a fox mask, a fox gun, but the classic charming Lola, Oni Otis, street artist by day, evil spirit by night, and Dynamite Explosions get a bit more magical with the Tengu Mike skin.
I wiedziałem, że coś z nim będzie związanego, bo wiedziałem.
And for skins without a group, Belle Nani for Easter, she gets wings, she gets pink. It's a cute overload. Carpet Rider Carl.
No, super jest.
He has been exploring some other kinds of vehicles with this one. And Janet finally becomes a pop star with the pop star Janet skin.
Gruby jest. Co to jest?
The Supercell Make skin, Spirit Neck Frank, is finally here. Shout out to Winky X S Q. And we didn't forget about this.
No, nareszcie będzie.
Tanuki Jessie and Summer Jessie are getting their remodel. Don't worry, we'll still remodel her other skins later.
Nie, tylko nie one.
And Bunny Penny and Dark Bunny Penny are also getting a new remodel.
Jeszcze te skiny zniszczyły. O mój Boże.
So now they will match Penny's current design.
Mogli tego nie robić.
We know you wanna show off all of the things you've collected throughout the years. And now you finally can at the beginning of each match.
Now, whenever a match begins, you'll see the new Battle Star screen.
Co?
Now everyone will see your skin, your player profile picture, a pin, your fame, your mastery level, and a title. But we'll get back to that later.
You can customize most of them and decide if you want to customize it per brawler or show the same options every match.
Okej, to jest akurat takie fajne dosyć.
This will
Will also show up on your profile page and you can also customize them.
Okej, co to jest?
Your previous info is now here.
Ej, ja myślałem, ja myślałem, że to będzie trochę inaczej wyglądać. Ja myślałem, że to będzie trochę...
Who lives in a Dory swamp under the pier?
Ej, czy tam była I D Daniego? Chyba jeszcze jeden zadymiarz. Tak. Wiedziałem, że jeszcze jeden zadymiarz, bo yy, było tło innego zadymiarza przecież. Gdzieś chyba przy remasterowaniu pokazywali, jak to będzie wyglądać. To... No to już mamy zadymiarza. Ciekawe, jakie będzie rzadkości teraz. Taka pijawka.
Takie, takie dziwne to.
Willow is a mythic brawler and part of a new trio.
Okej, mity.
She's the guardian of the Tunnel of Love, which is in the swamp area next to Mortis's mortuary.
Trochę trudno będzie go zdobyć, ale myślę, że jeden cały karnet płatny i
Willow manipulates people with the things they love.
She throws her lantern at her targets, and they work similarly to Barley's attack, except that when they hit their target, they deliver poison damage over time.
niepłatny będzie git. Ataki ma do dupy. Sorry wielkie, ale ataki ma takie beznadziejne.
Things get interesting with her super.
O Jezu, nie. To jest słabe. Nie dość, że to jest krótkie, to jeszcze jest słabe.
She throws one of her tadpoles into her target's mind, taking control over the enemy brawler for a period of time. You can use normal attacks, but you can't use their super or gadgets.
To escape Willow's mind control, you can wait until the effect ends, defeat Willow while she is controlling someone, or attack the brawler who is under control.
Co tu, tu się stanęło? Czekaj. Czy, czy, czy wrogowie mogą zaatakować?
If the controlled brawler gets low health, they can free themselves.
When Willow controls a brawler, she fully heals them and the controlled brawler can't be defeated, so use it wisely because it can backfire.
Wrogowie mogą atakować. Co jest, kurde? Ej, to jest odklejone trochę.
Willow will be out in early April with her twenty-nine gen skin Axel Willow.
Ale mocne.
And remember that once she's out, you can start unlocking her right away on the Star Road. Mastery is here and will be replacing the dusty old experience system.
You probably heard about the concept of mastery in other games, right? Here's how it works in Brawl. Every brawler has a mastery track. There you can collect coins, power points, credits, unique cosmetics, and sometimes chroma credits.
Hmm. O kurcze.
We understand that you've been asking for more coins.
O kurcze, to grubo.
So if we have sixty-six brawlers times one thousand seven hundred fifty coins equals a lot.
Ja mam nadzieję, że nie zastępują alei pucharków. Bo nie za bardzo angielski kojarzę.
Making progress is pretty simple. Just collect mastery points by winning matches with a specific brawler.
In this system, you can never lose progress, so eventually everyone will get to the highest tier.
The number of mastery points you get is directly proportional to how many trophies you have with the brawler you're using or your Power League or Club League rank.
Tylko pięć się dostaje?
The higher your trophy tier or rank, the more mastery points you get.
No, to zależy.
The mastery system is designed to take into account that the more trophies you have, the harder your games will be. You will also probably have longer matchmaking times.
So since there's more at play, you will also earn more points per victory.
To będzie trudne masterować zadymiarza.
It's quite easy to progress in mastery, but it's not fast. It should take around forty-eight hours to complete a mastery track for one single brawler.
There's also a cap of how many mastery points you can collect on a single day. But don't worry, to reach that cap, you have to play an unhealthy amount of Brawl. So probably it's also a good reminder to take a break if you reach the cap.
When you complete your mastery track, you will get a new item called Title.
Titles go under your name on the new Battle Start screen. So if you master Mortis, you get the Creature of the Night title. And if you master Lola, you get the Drama Queen title, and so on.
And once you unlock a title, you can use it with any brawler.
You can make progress on mastering Power League, Club League, and trophy matches.
Nie rozumiem.
And you cannot progress on Mapmaker maps, friendly matches, and challenges.
Mastery goes live as soon as the update drops.
Basket Brawl and Duos are now permanent. They share the same game slot, so this slot will be changing daily between the two game modes.
We also have a bunch of new maps for every game mode.
Look for the hashtag AlleyCatBull giveaway on social media for a chance to win the skin for free.
And you might have seen it throughout the video already, but indestructible walls are back.
A, grubo.
And on Easter, we'll have a new Showdown game mode where you can hunt for eggs and get rewards for each one you collect.
Dodali te bloki nareszcie. Co jest? Co to jest? To jest.
Now, don't forget to like and subscribe and let us know in the comments which brawler you want to master first.
That's definitely Piper for me.
<laughs> See you in April!
Now,
Okej, kilka rzeczy wiem, kilka rzeczy nie wiem. To był naprawdę długi Brawl Talk, to po pierwsze. Dzisiaj mamy jednak dwóch nowych zadymiarzy, żadnego mm, dnia kiełka. No dobra, jest ciekawie. Zadymiarz trochę taki słaby w ataku. Mm, ale ult. Jaki on miał ult? Aha, dobry w ulcie, no, no, ult, ult, ult akurat jak ktoś ci dojeżdża, jakiś ból albo Shelly w krzakach jest, to podrzucasz pod siebie, nagle atakujesz i hopie, rozwalasz ją na S, naprawdę. To jest akurat dosyć mocne, no i dobrze, że to ma tyle H P. Więc dobra. Aktualizacja takie osiem na dziesięć. Nie powala, ale no jest okej. Trzymajcie się. Cześć.